MszaŚwięta, którą rozpoczynamy, jest wyjątkowym wydarzeniem dla naszej archidiecezji, ponieważ ta MszaŚwięta rozpoczyna obecność pośród nas i peregrynację relikwii błogosławionego Karola Acutisa, młodego Włocha, który w ostatnim czasie, myślę, że coraz bardziej jest rozpoznawany jako bardzo konkretny przykład drogi ku świętości dla młodego człowieka. Myślę, że nie będę tutaj mówił życiorysu dokładnie, bo wielu z nas zna i na pewno ksiądz biskup Ireneusz, który przewodniczy tej Eucharystii, też przybliży nam tę postać. Ale to, co chcę jedną rzecz powiedzieć, to ważna informacja, że Carlo Acutis, młody Włoch, jest jednym z głównych patronów zbliżających się Światowych Dni Młodzieży w Lizbonie, które będą miały miejsce na przełomie lipca i sierpnia przyszłego 2023 roku. Stąd dzisiejsza Eucharystia jest też takim momentem rozpoczęcia przygotowań do przeżycia Światowych Dni Młodzieży, na które zaprasza nas sam papież Franciszek. Dzisiejsza Eucharystia, w tej intencji też proszę, aby ksiądz biskup się pomodlił za młodych, którzy myślą o tym, aby być jak Carlo Acutis, żeby faktycznie nie być kopią kogoś innego, ale znaleźć swoją drogę do świętości, ale żebyśmy też z jego wstawiennictwem mogli przygotować się do pięknego spotkania. Nadmienię również, że relikwie Carlo Acutisa będą peregrynować po naszej diecezji. Dzisiaj, jutro i we wtorek będą w Łodzi, ale w różnych parafiach, a w kolejnych dniach Carlo Acutis zamelduje się w Tomaszowie, w Bełchatowie i w Piotrkowie Trybunalskim. Po mszy świętej bardzo serdecznie też zachęcamy do tego, aby zostać z nami jeszcze na uwielbieniu. Wraz z nami modli się wspólnota Efes. Będą chcieli z nami jeszcze przedłużyć to uwielbienie i dziękczynienie Panu Bogu za to, do czego nas powołuje.